Dzień dobry, witam panów. <clears throat> Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Ciekawy jestem też, co dzisiaj proponują hodowcy. Zapraszam na film, startujemy. Po ile te koguciki, te kurki? Kolego, przepraszam, po ile tutaj te koguciki są?
Po pięćset.
<laughs> Konkretnie niech pan powie, no.
No co będę mówił?
Dobra, pan nie chce udzielić.
Po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych. Dzięki za informację. Za informację, jakby ktoś chciał takie koguciki, zapraszamy do Radomia. No pogoda dzisiaj nie rozpieszcza, bo deszczyk pada, nie bardzo.
A w telewizji będę chociaż?
Tu mamy tak przepiórki, słabo widać. I tak ile takie przepióreczki? Oto. Tu widać właśnie przepiórki, to są młode takie? Młode, nie? Młode. Po dziesięć złotych te przepiórki. A tutaj te króliki, <clears throat> ten królik sto dwadzieścia, ten większy chyba, tak? A mniej i sześćdziesiąt mniejszy, tak? A tu mamy co tutaj, te papugi, to są te faliste i zeberki obok. Faliste to po ile za sztuczkę? Po trzydzieści mamy. I zeberki też po trzydzieści złotych. A tu na dole te? To też są faliste?
Są faliste, tylko że młode.
A, młode. Te, to, to są młodziaczki, też po trzydzieści złotych, tak? Dzień dobry, tu mam ładne nyweczki. Taka para nyweczków czarnych to ile?
Trzy stówki.
trzysta złotych. A dereszki?
sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt. A to żoł, żołownik? Żo nie. Y, a, samica, samica, tak?
Sami, sami, nie są w parze.
Ile takie żołobniczki?
No to kolegi chyba nie są.
A, po, <clears throat> poszedł kolega, nie wiadomo.
Poszedł na zakupy. Zakupy.
A tu są i jakie te siwe?
Rzeszowskie, rzeszowskie.
Rzeszowskie tu mamy. I takie rzeszowskie po ile za sztukę?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Tu mamy kolegi rzeszowskie po dwie dyszki za sztukę. Jakby coś to do kolegi, jak kolego, jak kolega masz na imię?
Konrad.
Do pana Konrada pisać, pan Konrad też czyta komentarze pod spodem. No dzisiaj, jak mówię, pogoda nie rozpieszcza, deszcz pada, ale hodowcy do, dopisali. Po ile te żółte te tiplerki?
To było piętnaście.
Po piętnaście złotych, ale można negocjować z panem ceny, tak? A tutaj te kasztanków para to ile? Parzyste są czy nie?
Cztery dyszki, tak.
Cztery dyszki kasztanki. A tu są te pocztowe, tak?
Tak.
Takie pocztowe to z kartami to są?
Bez.
Bez kart. Po ile? Po dyszku?
Tak.
Po dyszku, do pana tylko, że bez kart. Ale pańska hodowla, tak? Okej.
To nie, nie, to nie moja, no.
Okej. Dziękuję bardzo. Zaraz patrzę, żeby tylko pana twarzy tutaj nie nagrać. A te koroniate żałobniczki, łapciate? Cztery podyszki sztuczka chyba, nie?
Tak, tak.
Cztery, dobrze powiedziałem, cztery podyszki sztuczka.
Pogoda fatalna, deszcz pada, ale koledzy dopisali. Kurde, trzeba się przyglądać. <laughs> Tu mamy zakonniczki, ale nie wiem ile to za parkę. I czerwonych parka widzę. I czarnych chyba parka, ale nie ma właściciela. I czajki widzę. Saksonskie też, ale koledzy teraz latają i kupują też, zakupują do pary.
No a, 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 a gdzie trzecia?
Tak, to trójka ich była.
Proszę.
Tu pan. Takie zakonniczki parka czerwonych to ile?
Już mówię, no to yy, pięćdziesiąt czterdzieści zależy.
pięćdziesiąt czterdzieści złotych z panem można negocjować.
Tak.
Tu są te czajki saksonskie, tak?
A jak pan chce stówkę dać, to też
Tak, to jest stówka.
Jak?
weźmie.
Stówka parka.
Stówka, stówka. Tak.
Pan ma jak na imię?
Szczepan.
Do pana Szczepana, jakby ktoś chciał takie gołąbki, to pisać pod filmem. Pan Szczepan też trzyma, czyta komentarze.
Tak.
Trzymaj się.
Bo są chętni nieraz na współpracę i niektórzy nie, nie odpisują, bo chcą do pary po prostu wymienić się doświadczeniami.
No na razie. Rozumiem.
A tutaj co to jest zaraz tego gołąbka? To co to jest?
To jest karłacz yy, śląski.
Garłacz śląski, tak?
Tak.
I taki garłacz śląski ile?
No ja tam cenię siedem dych.
siedemdziesiąt złotych. I te boczki u pana też są boczki takie, nie?
Tak, trzy dychy para, no sztuka trzydzieści, sześćdziesiąt para.
trzydzieści złotych. sześćdziesiąt złotych parka do boczków.
Tak.
Do pana Szczepana, jakby coś pisać pod filmem, a ten to jest staropolski.
To jest staropolski.
I takie staropolskie po ile?
Stry, no. Trzy dychy, trzy dychy, trzy dychy.
Po trzy dychy? Trzy dychy. Ja pan... Takie jaśniaczki składowe to po ile pana? Po trzy dyszki. Jak pan ma na imię? Andrzej, tutaj imiennik <laughs> mój, po trzy dyszki takie jasne ma, jakby coś i białogonki są fajne gołębie. To do pana Andrzeja pod filmem pisać. Przestało padać troszkę, nie?
No.
Te tiplerki to są czerwone, tak? Fajne, fajne tiplerki. Takie tiplerki ile?
trzydzieści złotych.
Ile?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych, proszę. Kurczę, naprawdę fajne. Ja to lubię tiplery, miałem kiedyś. A te widymki ile? Znaczy to są te widymy chyba.
Którego krzyżaka masz? Nie wiem, bo go nie ma. Nie? Bo to nie moje. Tak patrzę właśnie, bo mi sami...
To są takie jaśniaczki, ale też nie ma właściciela.
Jestem, jest.
A tak, to takie jaśniaczki krótkie po ile to są te?
Zależy które.
No takie o to, to, to za sztukę mniej więcej, tak. Od do.
Pięciu dych do półtorej stu.
Od pięciu dych do półtorej stówki takie jaśniaczki. Kolega, jak masz na imię? Do pana Wojtka, jakby coś powie, Wojtek czyta komenta komentarze. Takie gąbki pięciu do półtorej stówki.
Już?
Te boczki to po ile za sztukę?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. A pawik?
Trzy dychy.
trzydzieści złotych. To już kolega ogląda. To jest, co to jest? A pocztowy taki, tak?
Takie pomieszane takie.
I taki szumerek. Po jaki pocztowy to ile? Trzy dyszki.
To miał, miał być samiec, ten coś tak zapowiadał z początku na samca.
A takie bocianki, te właśnie składowe i po ile za sztuczkę?
Od pięciu dych do stówy.
O pięciu dych, od pięćdziesięciu złotych do stówki. Jak kolego masz na imię?
Marek.
Do pana Marka jakby coś o takie bocianki w komentarzach podpisać, jakby ktoś chciał wymienić się tutaj gołąbkami.
Do przodu leci.
Są też fajne jaśniaczki, wyszczeczki. A takie koroniate to ile parka takich? To są masłowe chyba, tak? Czy to
Masłowy z perłowy.
masłowe, perłowe, taka koroniatych parka ile? dziewięćdziesiąt złotych. A te jaśniaczki?
Od pięciu dyszek do stu.
Od pięćdziesięciu dyszek do, yy, do stówki. Kolega jak masz? Jak? Do pana Jarka jakby coś to pisać w komentarzach pod filmem. Dzięki panie Jarku. O, ludzie zdrówki. Takie fajne perłówki, proszę bardzo.
Półtorej stówy.
Półtorej stówki sztuczkę, tak?
Tak.
Proszę bardzo, takie perówki półtorej stówki sztuczka.
Te po siedem dych.
Te, te są po siedemdziesiąt złotych. Jak kolego masz na imię?
Leszek.
Do pana Leszka jakby coś pod filmem ktoś potrzebował taki perłowy. Proszę bardzo. Jak się prezentują? Do pana Leszka. Dobrego, miłego weekendu. A te siwe wyszwanczyki, yy, te siwe, koroniate, parka. Ile taka parka tych wyszwanczyków?
osiemdziesiąt złotych.
Ile?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. Jak koleżko masz na imię?
Michał.
Do pana Michała jakby coś pisać, by ktoś potrzebował takie wyszwanczyki. To są jeszcze te krakuski, te siwe, fajne krakuski. Ile taka para krakusków?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. A te koroniate, te żołniki, ten żołnik?
Po trzy dychy.
To po trzy dychy. Te są parzyste, te?
Yy, nie.
Nie.
Jest
O, kolega widać, że sumiennie mówi, że nie, nie są.
jeden sam, nie, dwa samce koroniate i jedna samiczka jasna.
Aha, dwa samczyki koroniate i jej samiczka jedna gładka.
I żałobna perłówka samiczka.
I żałobna perówka, jakby też też taką koroniatą potrzeba, żałobną perłóweczkę do kolegi, proszę pisać pod filmem. Tu są perłowe, widać też masłowy taki pasiaczek, taki jest takie niespotykane koroniate. Ile? Ko- Siedem dyszek.
Siedem dyszek.
Powiedz kolego jeszcze raz, jak masz na imię, bo tutaj do pana Michała tutaj.
Michał.
Ten perłowy na białym to jest samczyk czy samica?
Samczyk.
Samczyk. Taki perłowy ile?
Pięć dyszek.
Pięć dyszek taki samczyk. Żeby... A. Ale tego Mirka co przychodził? Nie. Tu są kolegi Mirka Bocianki, takie fajne bocianki, ale poszedł, nie znam ceny.
Pan Andrzej tutaj musi mi zrobić ładnie.
Do kolegi Pawła tutaj, proszę, zapraszamy. Takie ma peróweczki i takie peróweczki od do ile?
Od dwustu do dwustu pięćdziesięciu.
Od dwustu do dwustu pięćdziesięciu. Bielutkie, proszę, szyjki, a tutaj te pasiaczki.
Pasiaki, pasiaki za białym ogonem i ten. Stówkę.
Pa, pasiaczka na białą to jest parka stówkę, czy par, stówka parka.
Tak, stówka parka.
Takie pasiaczki są nawet. Ten pasiaczek składowy, parka stówkę tych pasiaczków.
I telefon.
Tygrysyno to dzwonino, ale posprzedawał, nie? A takie karpiaczki ile fajne białe?
Po sześć dyszek.
Po sześćdziesiąt złotych za sztukę, tak? A te żołniki?
Też.
Jak koleżko masz na imię?
Norbert.
Do Norberta jakby coś po takie gołąbki, to są też twoje tutaj?
Tak.
Norberta gołąbki, proszę bardzo. Czekaj. To są gołąbki wszystkie Norberta, jakby coś napisać pod filmem. Tu wiedeńska taka samica ile? To jest osiem dyszek.
Osiem dyszek.
Do kolegi tutaj Marka, jakby coś właśnie to od kolegi Marka, ten co był filmik poświęcony jasnemu, to właśnie od tego kolegi Marka mam tego jasnego. Na razie go nie puszczam. Poszedł osiemnaście kilometrów do Rożek, kto chce to wierzy. Ja to wierzę koledze na tysiąc procent, nie na tylko sto. Bo ma takie gołąbki, trzy dni chodził koło gołębnika, tam może nie wszyscy oglądali do końca. I mówi, no dawali za niego tutaj pięć złotych, ale to była ujma dla tego gołąbka i go puścił i poszedł. I ja za tydzień to nabyłem od, od pana Marka, jakby co. A raz jeszcze pan zrozumie. Krówki Marek po ile?
Od pięćdziesięciu do stówki.
O pięćdziesiąt złotych. Jakby coś do pana Marka pisać pod filmem, pan Marek czyta komentarze.
Same samiczki.
Mamy samiczki, kolego, dobrze, że jesteś. Takie samiczki koroniate to po ile?
Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki, to też fajna samiczka, widzę, że biała jest. Na białym ogonie. Po te cztery dyszki, tak? A koleżko, masz na imię?
Wojtek.
Do pana Wojtka jakby coś.
No, koroniate to do Wojtka.
Takie krymeczki, przepraszam.
Takie krymeczki czterdzieści złotych. Cała para parze.
czterdzieści złotych. A ładne nyweczki też są. Ładne gąbki masz.
Ładne nyweczki sześćdziesiąt złotych para.
sześćdziesiąt złotych te nyweczki połowę parka.
Para murzynów koroniatych łapciatych też sześćdziesiąt złotych. Tutaj para perłowych osiemdziesiąt złotych.
Patrzcie. osiemdziesiąt złotych. Para perłowych osiemdziesiąt złotych.
Tak.
A te, te biały, biały pocztowy, bo też niektórzy ten.
Ten biały pocztowy trzydzieści złotych. Tutaj winery koroniate, winery koroniate łapciate osiemdziesiąt złotych.
A tu mamy też widy, widzimy właśnie. osiemdziesiąt złotych. Jak koleżko masz na imię, bo ja nieraz zapomnę.
Adam, Adam.
Do pana Adama jakby coś.
Zapraszam. Jestem Adam, dobrze wkładam.
Tak jest.
Nie ma jadzi, nie ma gdzie wsadzić.
<laughs> Okej.
Jadzia musi być.
Okay. Do pana Adama, ja tutaj jeden pan Adam ze niektórych kojarzę, niektórych to po prostu po imieniu, ale już będę pamiętał, bo kolega Adam jest bardzo miły, sympatyczny, sympatyczny człowiek.
Tak jest. Jestem Adam, dobrze wkładam, tak? Podaj ryża, ale świr.
Coś mówisz. No nie nagram, ja to tylko gołębie. Dobrze, że przestało padać. Są, to są pana?
No. No.
O, to fajne. To co ty zaraz na tych czarnych właśnie, takich na łebku?
To są mewki rosyjskie. Mewki.
Mewki rosyjskie, te czarne.
Mewki, mewki, mewki.
Mewki.
No. No, no.
Mewki, tak? I to ile taka parka tych czarnych? To są takie te, te czerwone parka, te...
Te to są lętacze. Te to oblamówki, oblamówki mają na ogonach, wie pan?
A! Aha, widzę ogon, ogon brązowy, tu szyjka tutaj.
O, o, patrz, patrz pan, ja panu pokażę.
No, niech pan to ten film pokaże, bo ja tak gołębi po raz pierwszy widzę u nas na, na targu.
O, po co? Potem mało, widzisz pan?
Aha, taki ma ogonek.
No.
To jest lętacz, tak?
Tak.
To jest y, nasza rasa, czy to jest jakaś rosyjska?
No to też wie pan sprowadzone skądś tam z zagranicy, to to i tak.
Aha.
Teraz są pomieszane, nie wiem pan jakie to są.
Nie wiem. A to, to jest mewka, tak?
No, pan
To, taka para tych mewek to ile?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych te czarne parka tych mewek. Tu mamy krakowskę. Ta krakowska ile?
No. No dwie dychy.
Dwie dyszki. A te zakonniki?
No to też po dwie dychy.
Po dwie dyszki, tak? A te lętacze, co pan mówi, właśnie taki ogonek miał. Ja pierwszy raz widzę.
czterdzieści złotych.
Parka, tak?
No.
czterdzieści złotych parka. No fajne, ja raz widzę.
To widzę, że pan nagrywa.
Tak jest, ale pana nie, tylko gołąbki.
A my... Nie, nie, nie. Pierwszy raz.
Jak, jak pan ma na imię?
Andrzej.
Andrzej Imiennik. Miło sympatycznie poznać pana Andrzeja tutaj. Mamy imiennika naprawdę.
No, no to na wieczór będę się oglądał.
Jakby coś to pisać i zakonniczki takie naprawdę sympatyczne gołębi. Ja mówię, tej rasy to nie widziałem, tej mewki po raz pierwszy widzę.
No tutaj kupił kolega jest.
I te lętacze tak samo.
No.
To są naprawdę fajne gołąbki, warto zwrócić uwagę na te, na te gołębie. A ich można ganiać potyczkę, czy nie bardzo? Mnie tak można, ale lepiej nieozdobne, tak?
No, wie pan, one takie są, wiem, że takie, da, takie ozdobne, no.
A te murzynki ile? Te koroniate?
No, to po dwie dychy para.
Te ciemne, po dwie dyszki parka.
Coraz lepszy sprzęt.
Widać?
Takie jaśniaczki po ile?
Widać?
Widać bardzo dobrze. Takie jaśniaczki po ile?
Po pięć dych.
Pięć dych. A ten serek? Fajny ten serek, sam, samczyk chyba, nie?
No, serek też w tych granicach.
Te, te granice. A to te jaśniaczki?
Lepszy sprzęt widzę. Po stówie.
Po stówie. A można negocjować z panem cenę? <laughs> Różnie. <laughs> Można.
Można.
Jakby coś to do kogo? Pan ma jak na imię, przepraszam.
Władysław.
Do pana Władysława, jakby coś to pisać pod filmem.
E, a Zenek jest ojciec. Oj, oj, Nie, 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 ojca. A nie znasz? On, on, ze, on ze mną... No to my za, za, zakończymy tam dalej. No. No to wytłumacz temu panu, chciał sobie do doganiania gołębi.
No deszcz przestał padać.
To pan chce chciał kupić? Ale co mam kupić? Ta jest samica. No, i ta z białym.
A te siwy pocztowe nie ma właściciela. Nie ma właściciela tych siwych pocztowych. Poszedł gdzieś właściciel. Także nie jestem w stanie się spytać po ile co.
W sobotę, no piątek.
Te koroniate to po ile tych? Te hamburskie? pięćdziesiąt złotych sztuczka. Tu mamy wiedeńskiego fajnego. A ten kasztanek brązowy?
Tak samo, to w tej cenie.
pięćdziesiąt złotych sztuka. Krymeczki?
To jest wszystko w tej cenie.
pięć dych. Proszę bardzo, jakie to kolega ma gołąbki. Proszę bardzo. Jakby coś to pisać pod filmem, a te koroniate właśnie to po ile za sztuczkę?
Wszystkie to są po pięćdziesiąt złotych.
Wszystkie po pięćdziesiąt złotych, ale kostek jest elastyczny. Jakby coś to pisać pod filmem do kostka.
Wszystko do uzgadnienia.
Do uzgodnienia, proszę bardzo. Berlinki fajne, proszę zobaczyć. Dzisiaj kolega ma naprawdę, zresztą zawsze kolega ma super czyściutkie gołąbki, zdrowiutkie. A te berlinki za sztukę ile?
Po cztery dychy, ale mówię, tutaj można z kolegą też negocjować przy większym zakupie. Wyszwanczyk, proszę łapciaty, jest fajny, koroniaty. Taki właśnie trzy kile. Pięć dyszek. Proszę bardzo, krymeczki jakie fajne. I gładkie, i takie, do koloru, do wyboru. I po ile za sztuczkę krymeczki? Po ile kostek za sztukę krymki? pięćdziesiąt złotych. Tu tak samo pięćdziesiąt złotych, ale mówię, kolega Kostek jest elastyczny. Do uzgodnienia. Te żółte, żółte? No, nagrywam tylko. Po ile te, te, te żółte? To są już rzeszowskie? Nie? I po ile za parkę takich?
Amek.
<clears throat> pięćdziesiąt złotych za parkę.
W tamtym tygodniu założyłem dwieście, brakło, mówię, daj jeszcze dwieście.
A te czerwone to też są rzeszowskie, nie?
Tak, tak.
I te rzeszowskie parka ile?
Kutuję.
Tak samo.
pięćdziesiąt złotych parka. Jak pan ma na imię? Przepraszam.
Paweł.
Do pana Pawła, jakby ktoś chciał takie gołąbki, pisać w komentarzach pod filmem. Pan Paweł czyta komentarze. Jakby coś się ktoś chciał wymienić, zapraszamy do pana Pawła. Takie rzeszowskie, czerwoniutkie, ładne, ładna barwa, ładny kolor, naprawdę fajne. A ten brodawczak, ile ten czarny? To jest brodawczak. Para takich brodawczaków osiemdziesiąt złotych. Bo nie pamiętałem.
No jadę, daleko nie mam, kurwa, jestem dzisiaj u ciebie.
Przepraszam, sorry.
No ja, kurwa, ramek. Stanę Jaruniu, no to jest pięćdziesiąt Emirat, nie?
Czyje te gołąbki? Cześć, cześć, cześć Paweł, czyje?
O, jest tam człowiek, patrz, z, z, z,
Nie, bo fajne tutaj są te.
Panie Pawle, proszę!
A! Witam cię.
Dzień dobry, witam, cześć Andrzejku.
Przepraszam.
Nie ma tyle pieniędzy, żeby to za to kupić.
<laughs> Te masłowe, bardzo fajne gołębie. No. Paweł, przepraszam. Dobra. Te masłowe tutaj, ile te para takich? Te koroniaty?
Siedem dych sztuka sztukę.
siedemdziesiąt złotych sztuka sztukę. To są ładne, bieluteńkie, no proszę zobaczyć. Bielutkie, czyściejsze jak wizyr, nie?
O, jak najbardziej.
Bieluteńkie. No to jest to klasa gołębie.
Nie, samica fajna, samica jest fajna.
No bia, białe widać. To tak samo ma takie, i nie wiem po ile za sztukę zajęty jest. Karpiate masłowe tak samo. Jakby coś do Pawła pisać pod filmem. <clears throat> Widymki. A to chyba to są kolegi Marka te widymki, ale kolegi Marka... Nie, o jest Marek. Marek, po ile te widymki?
Było.
Proszę?
Tak jak było.
Po stówce, tak? Czy nie?
sto dwadzieścia się ceni, nie?
sto dwadzieścia się ceni, jakby coś do pana Marka pisać pod filmem. A taki masłowy pasiaczek tutaj ile? Stanie ta samiczka?
Ta samiczka pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych, tak? A tu masz jeszcze te Budapeszki węgierskie, to parka.
Tak, półtorej stówy.
Półtorej stówki, a te, te brązowe?
Po siedem dych.
siedemdziesiąt złotych. A to to są co to, te boki?
Boki. Parzyste.
Parka tych boków?
Parzyste. A, cztery dyszki.
I tu Budapeszki mamy.
Dychę jak wszystkie pody.
Wszystkie po dyszku te gołębie, jakby coś do pana Marka, jakby wszystkie hurtem. Zapraszamy.
A pojedyncze po ósemce.
A takie krakowską parka tych czerwonych ile?
dwadzieścia za sztukę.
dwadzieścia za sztukę, cztery dyszki za parkę. Bardzo ładne krakowskie są. I czarne tak samo?
Czarne tak samo.
Cztery dyszki za parkę. Tak? Dobrze powiedziałem.
Zgadza się.
No i to są też czarne krakowskie, proszę bardzo. Jak kolego masz na imię?
Darek.
<clears throat> Do pana Darka, jakby coś pod filmem, takie krakowskie. Proszę bardzo, takie krakowiaki. Kogo pan Darek chce pozdrowić jeszcze?
Wszystko.
Wszystkich, wszystkich youtuberów. Pan, za, pan Darek pozdrowi, ja też również pozdrawiam pana Darka. A te jasne, takie krótsze, to po ile? Te jasne tutaj krótkie? pięćdziesiąt złotych. Jak ma z kolego na imię? Przepraszam. Do pana Rafała tutaj, teraz to pan Rafał jest, mówię tutaj, pytale się kilka, nie wiem czy akurat kolego do ciebie, kilka razy pod filmem o pana Rafała tutaj namiary. Takie gołąbki ma pan Rafał, pięćdziesiąt złotych za sztuczkę. A te perłowe to co to jest na ciemnym ogonie? Samica, kurczę, samiczka. <clears throat> Cześć Wojtek. Wszyscy wspólnie razem promujemy w Radomiu targ gołębi i naszą gołębiarską pasję. Dziękuję za oglądanie fi- filmu, za subskrypcję, za komentarze. Pozdrawiam wszystkich. Thanks for watching the videos. See you soon.